Cześć moi drodzy, ja jestem Marta, a to jest kanał Zwyczajna Kobieta o życiu na maleńkiej podkarpackiej wsi. Jest to nasz taki bardzo, bardzo luźny dzień. Dzisiaj postanowiłam, że ubiorę się bardzo wygodnie, także cały dzień spędzę w dresiku, nakarmiłam dziewczynki, przygotowałam sobie kawę, zrobiłam sobie taką większą pielęgnację twarzy, włosów i dzisiejszy dzień przeznaczam właśnie na taki dzień totalnie relaksacyjny. W ostatnich dniach bardzo dbałam o to, aby wszystko dookoła mnie było zrobione. Na tyle, ile byłam w stanie wykonać wszystko, wszystkie prace takie domowe wykonywałam, zawsze dawałam z siebie 100%, choć każdego dnia to 100% wygląda nieco inaczej tak naprawdę. Aby teraz, gdy przyszedł ten luźniejszy dzień, mieć większą swobodę do wykonywanych czynności, czy to do spędzania czasu z dziećmi, czy do malowania, czy to po prostu leżenia w łóżku, po to, aby mieć czas, żeby odpocząć. W tym roku malowanie zaczynam od bardzo wyjątkowego portretu. Po raz pierwszy będę malować świętej pamięci osobę, kochanego dziadka i jest to dla mnie niesamowite przeżycie. I ten portret, jak również portret Matki Boskiej na miarę XXI wieku, który malowałam jesienią zeszłego roku. Oba te portrety będą wisieć w pewnej drewnianej wiacie, która następnie stanie się muzeum. Także będą to takie dwa pierwsze obrazy, które ujrzą światło dzienne na większą skalę. Na deseczkę, na której będzie portret, nałożę sobie teraz taki podkład, a podkład to taka zwykła farba o kolorze Rose Sienna. Polubiłam dawać ten kolor na deseczki jako podkład do portretów. Udało mi się już zrobić jakiś zarys twarzy. Twarz będzie duża, także czuję pewnego rodzaju wyzwanie, ale wiem i wierzę w to, że portret wyjdzie cudowny. A to wszystko za sprawą tych właśnie cudownych kredeczek, które udoskonalają moje malarskie prace. Cofnijmy się teraz do przyszłości. Wraz z Tomaszem pokażę Wam, jak przygotowujemy deseczki. Możemy Wam pokazać, jak Tomasz przygotowuje deski, na których ja później maluję.
Deski obrabiamy sami. Te deski skąd masz?
Od stolarza.
Od stolarza.
Od stolarza po prostu. No, deski, które mi się udało od niego zdobyć, które, no, jakby to powiedzieć, no niepotrzebne były. Znaczy wiadomo, u stolarza, w stolarni zawsze są wszystkie deski potrzebne, ale te akurat mi się, no jakoś po prostu go dał mi po prostu.
To twardo stuka, jak tak robisz, wiesz, twardo.
Podziękowałem.
I co, tak za darmo?
I tak.
I widzicie, ja cały czas powtarzam, na wsi, ja nie wiem, no człowiek nie umrze, jedzenie dają za darmo, deski dają <laughs> za darmo tak naprawdę.
Znaczy ja oczywiście się i tak odwdzięczyłem, bo poczułem, że i tak muszę coś, no wiadomo, za to oddać, no bo to wiadomo.
No wiadomo.
No, ale to tak.
Fajna jest taka wymiana, prawda? Między ludźmi po prostu.
No to dobry człowiek. No taką tam. Widzisz? No tego to nie jest do ogródka piłka, tylko do stolarni. A to jest piła taka z Lidla, taka tak zwana japońska, czy jakoś tak? Chyba japońska albo chińska, którą jest taka bardzo, tutaj ma małe ząbki, jest precyzyjna, a Marta mi ją sobie... Precyzyjna w sensie, że do obcinania takich, wiecie, stolarskich tematów, a nie tak jak Marta mi wzięła i zaczęła sobie tym ciąć jakieś drzewka tam, drzewka, patyki brudne w błocie i w ogóle takie tematy, a ten, no było śmiesznie, no bo jej szukałem i no, a jest pełno takich, wiecie, jak to się mówi? No takich z dużymi ząbkami, takie specjalne typowo do gałęzi, patyków, takie w pole, jak to się mówi, w błoto, we wszystko. No to była taka śmieszna ciekawostka. 91,5 to na pół to ile jest? To jest 90.
45, 91,5? 45, 46,2.
Deski mamy pocięte. Ile wyszło desek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, no 7 sztuk. To tak jak miało być. No teraz co? Jedyne co mi tutaj zostaje jeszcze to tutaj trzeba te brzegi oszlifować, znaczy będę teraz sobie brzegi oszlifował, żeby to jakieś tutaj się drzazgi komuś nie powbijały. No i później to w sumie, no to już wszystko ręcznie zrobię, bez żadnego tam, bez żadnych maszyny.
No i co? No i później w sumie tylko to odkurzyć i skończona praca. I później tylko do malowania, bo wcześniej je oczyściłem, czyli no po prostu przyjechałem maszyną taką, wiecie, no akurat tutaj było tak, że jeszcze sąsiad, poprosiłem go, to mi to strugnął w grubościówce, to miałem mniej pracy, łatwiej to poszło, no i ja tylko szlifowałem sobie taką, wiecie, szlifierką kątową, do której miałem taki papier przyczepiony, to tak mi najlepiej to idzie, bo wtedy szybko, no i oszlifowane papierami, wiecie, tak, żeby było w miarę gładkie, chyba końcowy papier to była 80. Bo kiedyś z Martą rozmawiałem, to jak wyszlifowałem to tam na końcu chyba 150, to szczerze zrobiło się takie gładkie, no, że Marta mówiła, że się jej to źle maluje, bo jest za gładkie. To tak jakbyście malowali coś na szybie. No to tak jest fajnie, ale no już do przesady, nie? No, a to jest akurat takie 80, czyli tak nie widać tych rys, wiecie, tego papieru, a jest jeszcze trochę takie szorstkie. Czyli chodzi o to, że takie matowe, jak kartka papieru, takie, no, takie, że farba się trzyma, pędzelek tam, wiadomo, tak elegancko po tym, to na tym to działa, nie? Że można ładnie malować. Znaczy bynajmniej tak Marta mówi, bo ja tu nie maluję, ale Marta maluje i mówi, że jest ok.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Jak już jestem na dworze, to wzięłam wiaderko, wzięłam szufelkę, żeby na szybko posprzątać pieskom w ich zagrodzie. One mają tam dużo miejsca do biegania, mają przestrzeń, żeby troszeczkę się pobawić, pobyć na świeżym powietrzu, żeby się załatwić, żeby nie siedziały cały czas w domu w tym czasie zimowym, tylko żeby też mogły troszeczkę sobie pooddychać świeżym powietrzem i żeby im było przyjemnie. Wzięłam na szybko tą szufelkę, to wiaderko, to mi nie zajmie długo. Zajmie mi to 5 minut, a im będzie przyjemniej, a ja będę miała spokojną głowę i nie będę miała wyrzutów sumienia, że nie mają tam posprzątane. Kto mi tak pięknie pomaga? Wandzia? Piąteczka, chodź. Jeszcze nie. Piąteczka, Wandzia.
Piąteczka. Nie ma. Piąteczka? Żółwiczek? Psst. I łokiecik. Super! A co ty chcesz, koleżanko? Hm? Ty chcesz tylko się przytulać, tak? Tylko się przytulać. Ze swoją babcią, tak? Ze swoją babcią, która kocha mocno. Noski, eskimoski. Noski, eskimoski. Mua. Uciekaj, bo ja teraz rozpalam w piecyku, bo jest zimniutko w domku. Odwieczny problem. Czarne rękawy, czarne palce i czarne paznokcie, nie? Od tej sadzy. Dobra, teraz proszę się odsunąć. Teraz proszę się odsunąć i nie podchodzić. Mistrz rozpalania w piecu, rozpala w piecu w 2 minuty. Już się pięknie pali.
No! Tak. Zawsze miałaś tego pająka.
Proszę dziewczynki, proszę dojść do porozumienia.
Nie daj mi! Tego pająka. Nie! Nie!
Dziewczynki, proszę dojść do porozumienia.
Zabieram węgla.
Halo. Proszę dojść do porozumienia.
Teraz Krysia. Ale nie wszystkie. Nie. A teraz ile? A, 5. No, czekaj. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 teraz było. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i ostatnie. Czekaj, to nie jest ostatnie. No dobra, jedz. No dobra, jedz. No jedz.
Co się stało? Co się stało?
10.
Kicia, połap kotka.
A drugi kawałek to będzie...
To rozłoży sztućce.
Nie!
Dziękuję. Teraz przygotowuję nam makaron standardowo. Dodaję do niego wytłoczony wcześniej przeze mnie olej.
I ktoś pisał, ble, jak ja mogę dodawać do zupy czy do makaronu olej. Ale słuchajcie, to jest olej, który ja wytłoczyłam sobie sama i to jest zupełnie inny olej słonecznikowy niż ten, który można kupić normalnie w sklepie. W takich, wiecie, wielkich plastikowych butelkach. To jest zupełnie, zupełnie coś innego. Makaron przygotowałam standardowo i został mi tutaj jeszcze jeden ser, który przysłał mi Tomasz z Holandii. To jest akurat ser francuski. Miałam go nie otwierać, ale otworzę, bo wiem, że Tomasz przyjedzie do domu, zanim będzie Dzień Babci, więc przywiezie mi tych serów więcej, więc nie muszę oszczędzać. Ja chciałam zrobić prezenty rodzinie właśnie takimi lepszymi prezenty w formie takich lepszych serów. Także teraz na wierzch użyję sobie ten ser. Ostatni okazał się kozi i to był ogromny niewypał. Ciekawe, jak będzie z tym. Otworzyłam, powąchałam i jest to coś niesamowitego.
Pokaż!
Przepysznego.
Pokaż mi powąchać.
Pokaż mi też.
No, to mój ulubiony
Pokaż mi też.
Tak?
ser.
Pokaż.
No to mój ulubiony ser.
To co? Makaron, a na wierzch starty serek?
Nie,
Ja tu idę. Ja tu.
Honoratka sama ściera sobie serek. Honoratka już jest bardzo duża. Uważaj tylko na paluszki, ok?
Okej. Ale to twardo tutaj.
No twarde, twarde. Taki serek. No pokaż, jak pięknie jesz. Pokaż, jak pięknie jesz, kochanie.
nie.
Mhm.
Nie będę jeść.
Dlaczego?
Chciałem tyle.
Chcesz bez sera? No to ja zjem twoje, ok? A tobie zrobię bez serka, dobrze? Wandzia, smakuje ci obiadek? Tak. A tobie, Krysia? Smacznego. A tobie, Honoratka? Lubicie, jak mama gotuje? A co najbardziej wam smakuje?
Mi najbardziej smakuje kanapka z sosem pomidorowym.
A tobie co najbardziej smakuje?
Ja
Miodek!
Miodek. A tobie co najbardziej smakuje? Okej. A wiecie, co ja najbardziej lubię jeść?
Jedź.
Nie wiem. Jak już jesteśmy przy temacie sera, to chciałabym wam powiedzieć, jak się bardzo cieszę, że w końcu zmieniło się moje życie i jak wiele pięknych znajomości teraz zawieram. A ser, ten kozi, który wcześniej miałam, który mi nie posmakował, zamieniłam się nim z koleżanką, można powiedzieć, za chleb żytni, który upiekła, który mi przywiozła. Także Wszystko tak pięknie płynie i cieszę się, że moje życie teraz tak wygląda, jak wygląda, bo kiedyś takie nie było, kiedyś nie miałam takich przyjaźni, nie miałam takich koleżanek i już kiedyś straciłam wiarę w przyjaźń, a teraz ponownie w nią wierzę. Proszę bardzo, zabawki na miejsce. Wandzia, zabawki na miejsce proszę porozkładać. Dziękuję. Jak się okazuje, zostałam również hydraulikiem. Właśnie wywaliło mi rurę w łazience pod zlewem. Okazało się, że była zapchana. Przepchałam tą rurę, wyciągnęłam, umyłam te wszystkie pojedyncze części i nie chcecie wiedzieć, co tam w środku było. Po prostu ja się dziwię, jak to tam się zmieściło. Tyle brudu, syfu, ale to wszystko przez to, że my myjemy ręce mydłem w kostce. I tak mi się wydaje, że właśnie przez to mydło w kostce tak się wszystko tam zapycha.
Chlebki robi.
Nie, piekę zwykły chleb.
Jak ja tak marzę za twoimi chlebkami, twoim chlebem.
No co ty?
To super, nie?
O, myślałam, że zrobię dwie blaszki, ale widzę, że chyba wyszło mi tego ciasta tylko na jedno, bo ja wszystko na oko robiłam.
No człowieku. No.
Jest już wieczór, dziewczynki sobie smacznie śpią, a ja w końcu mogę zacząć malować portret.
Zacznę sobie od oczu, zawsze zaczynam od oczu. Jestem ogólnie bardzo podekscytowana tym, że mogę... Miałam taką tutaj gdzieś część, jest. Zaschło mi w środku, zgubiłam gdzieś zatyczkę, więc muszę jakoś wydziubać tutaj tą część, która zaschła, a później poszukać tą zatyczkę, zakrętkę. Cieszę się, że mogę namalować portret, który jest dla kogoś niesamowicie ważny. Cieszę się, że mogę uchwycać i pozostawiać na drewnie chwile, ważne chwile. Wiem, że ten portret, który teraz maluję, maluję go z bardzo niesamowicie ważnego zdjęcia dla rodziny. Wiem, że jest to coś, co będzie przypominać o ukochanym dziadku, co będzie przypominać te wszystkie piękne chwile spędzone z tym ukochanym dziadkiem. Ja malując portret mam wrażenie, że w pewien sposób bardzo dobrze poznaję osobę, z tego względu, że zwracam uwagę na każdy najmniejszy szczegół, gdzie normalnie rozmawiając z kimś, czy po prostu przeglądając zdjęcia, na ten szczegół nie zwróciłabym uwagi. No dobrze, zaczynamy sobie. Gdzieś miałam swoje ulubione pędzelki. Gdzie są moje ulubione pędzelki? Ja zabieram się za malowanie, a Wam życzę wspaniałego dnia, w zależności kiedy to oglądacie. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, łapki, może zechcecie udostępnić. Będę bardzo wdzięczna. A tymczasem trzymajcie się, pa pa!